Reklama.
Chcesz ogrzać swój dom wydajnie i ekologicznie? A może szukasz pewnego dostawcy pelletu do swojej hurtowni? Salopak z Bełchowa ma dla Ciebie rozwiązanie. Produkujemy certyfikowany pellet E N plus, paliwo najwyższej jakości, które zapewni Ci ciepło przez całą zimę. Wydajny, ekologiczny i idealny zarówno do użytku domowego, jak i przemysłowego. A to nie wszystko. Darmowy transport pod Twój adres. Szybko, wygodnie i bez zbędnych kosztów. Zamawiaj już dziś. Dla osób prywatnych, firm i hurtowni. Wystarczy jeden telefon. sześćset dziewięćdziesiąt osiem zero czterdzieści trzy czterysta szesnaście. Powtarzam, sześćset dziewięćdziesiąt osiem zero czterdzieści trzy czterysta szesnaście. Salopak z Bełchowa, Twój pewny partner w ogrzewaniu. Certyfikowany pellet E N plus. Darmowy transport i niezawodna jakość.
Poznaj nową miejską Omodę pięć. Zachwyci cię designem, bogatym wyposażeniem i świetną ofertą. Od dziesiątego do dwudziestego ósmego lutego przyjdź na dni otwarte w salonach Omoda Jaecoo. Szczegóły na omoda jayco kropka p l.
Masz ochotę na prawdziwą włoską ucztę? Zapraszamy do Ristorante Fratelli. Doskonała rzymska pizza, włoskie kanapki panuozzo, makarony rodem z Półwyspu Apenińskiego oraz wiele innych dań. Do tego doskonała kawa oraz desery, które skradną wasze serca. Poczuj smak Italii w Ristorante Fratelli, Skierniewice, ulica Rynek trzydzieści dwa. Przyjdź, spróbuj, zakochaj się w prawdziwej włoskiej kuchni. Zajrzyj na stronę w w w kropka ristorante fratelli kropka p l. Zapraszamy!
Zakupy robię w Lidlu. Już teraz. Elektryczny wertykulator i aerator dwa w jednym marki Parkside. tysiąc osiemset watów. Okazja. Aż sto złotych taniej. Tylko trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Lidl.
Hi, mówi John Porter. Chciałem zaprosić wszystkich na koncert z Agatą Karczewskiej i mną. On Wrong Planet, nasz wspólny, nagrodzony płyta w dwudziestego ósmego lutego, godzina dziewiętnasta, gdzie? W sali koncertowej Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach. Zapraszam i bardzo mocno. Będzie fajnie.
Po reklamie.
Twoje radio, twoja muzyka, Radio R S C.